Ciao a tutti! Witajcie i ci, którzy dopiero zaczynają naukę, i ci, którzy są już bardziej zaawansowani. Nim zaproponuję naukę osobom całkowicie początkującym, proponuję małą zabawę. Oto dialog nosi tytuł Jak nauczyć mówić papugę. Wyobraźcie sobie taką oto sytuację i nie przejmujcie się na razie, że nic nie rozumiecie. To celowe. Come insegnare a parlare a un pappagallo. Ciao, mi chiamo Robert. E tu?
Mi chiamo Robert, mi chiamo Robert.
Anche tu ti chiami Robert? Interessante. Allora, come stai, Robert?
Mi chiamo Robert.
Che bel pappagallo, anche lui si chiama Robert. Va bene, caro mio, io ti chiamerò Roberto. Senti, Roberto, non ho bisogno di sapere come mi chiamo io. Già lo so. Volevo chiederlo a te come ti chiami. Mi capisci?
Mi chiamo Robert.
Chiaro, niente Roberto. Come stai, Robert?
Come stai, Robert? Come stai, Robert?
Ah, non c'è male, abbiamo fatto qualche progresso. Io sto benissimo, grazie. E tu, pappagallo, come stai?
Come stai, Robert? Come stai, Robert?
Te l'ho già detto, io sto bene. Allora, andiamo avanti, vediamo un po'. Di dove sei?
Di dove sei? Di dove sei?
Io sono polacco di Varsavia, vengo dalla Polonia. E tu da dove vieni?
Come stai, Robert?
Beh, proviamoci con un altro argomento. Ti piace la pizza?
Ti piace la pizza? Ti piace la pizza?
Sì, a me piace, ma vorrei sapere che cosa piace a te. Ti piacciono gli spaghetti?
Come stai, Robert? Ti piace la pizza?
Vabbè, sto bene, mi piace la pizza e mangerei volentieri qualcosa. Sei contento?
Ti piace la pizza?
A te, invece, piace parlare, vero? Ma, pappagallino, perché non vieni con me a mangiare una pizza? Che ne dici? Dai, ci andiamo.
Parlare, parlare.
Certo, parla pure. Mangeremo una pizza e parleremo del più e del meno, d'accordo? Non smetteremo di parlare neanche per un attimo, te lo prometto. Sarai felice, amico mio.
Felice, amico mio. Felice, amico mio.
Come ti chiami? Mi chiamo Robert. Di dove sei? Sono polacco di Varsavia. Da dove vieni? Vengo dalla Polonia. Come stai? Sto bene, grazie. Chciałam dzięki temu dialogowi przedstawić Wam moją opinię na temat sposobu uczenia się języka obcego. Popatrzcie na zdania, które mówi Pappagallo, czyli papuga. Wszystkich tych zdań, które mówi Pappagallo, możemy nauczyć się na pamięć. 5 minut. A ilu zdań mamy się nauczyć, aby móc swobodnie mówić, tak jak mówi Robert? Ilu zdań mamy się nauczyć na pamięć? 10 zdań? 20 zdań? 30? A może 100? Ilu zdań musimy nauczyć się na pamięć, aby po pierwsze rozumieć, co do nas mówią, aby na przykład zrozumieć ten dialog, po drugie, aby mówić swobodnie na każdy temat. To jest pytanie o to, czym różni się papuga od człowieka, czym różni się papuga od Roberta, tak? Otóż Robert może tworzyć nieskończoną ilość zdań, bo wie, co mówi. Aby wiedzieć, co do nas mówią w obcym języku i aby wiedzieć, jak powiedzieć to, co my chcemy przekazać, potrzeba harmonijnej nauki i słownictwa, i praktyki, i gramatyki. Musimy poznać formy gramatyczne, musimy poznać bazowy słownik, podstawowy, musimy przeczytać mnóstwo zdań, przyjrzeć się zastosowaniom słów, zwrotów. Musimy utworzyć sami w rozmowie wiele zdań, aby osiągnąć pewną zdolność komunikacji w obcym języku. Każdy z nas jest po trosze takim pappagallo. Po prostu wiele rzeczy musimy zapamiętać, zwyczajnie zapamiętać. Ale to, w jaki sposób kto woli się uczyć języka obcego, to już jest sprawa indywidualna. Jeden chłonie od razu całe teksty, kto inny potrzebuje tłuc odmianę czasownika, żeby w ogóle się z nią oswoić. Jesteśmy różni. Co człowiek, to styl. Ale zachęcam do tego, aby na podstawie całych zdań, całych tekstów, całych wypowiedzi uczyć się słownictwa, nie stronić od gramatyki, nie bać się mówić, nie bać się rozmawiać, nawet samemu ze sobą. I przypomnę, Robert od papugi różni się tym, że może tworzyć nieskończoną ilość zdań, bo wie, co mówi, pozna zasady gramatyczne i ucząc się harmonijnie i słownictwa, i zasad gramatyki, na bazie wielu tekstów, wielu przykładów użycia różnych słów i zasad, Robert wytworzył sobie taką matrycę, którą może dowolnie zapełniać słowami w odpowiednich formach gramatycznych. I tym właśnie różni się Robert od papużki. Na koniec mogę Wam obiecać, że na pewno nie będę Was traktować jak papugę w trakcie filmowych lekcji włoskiego od podstaw.
Ponieważ zakładam, że chcecie nauczyć się władać językiem włoskim świadomie, że chcecie poznać jego formy i jak najwięcej słów, aby móc swobodnie czytać, rozmawiać, słuchać, oglądać filmy, pisać. A więc zapraszam na lekcję. Tekst tego dialogu wraz z tłumaczeniem na polski można pobrać ze strony internetowej w formie PDF. Link podaję pod tym filmem. Grazie, grazie, ciao.